Do ponad dwugodzinnego widowiska w plenerze przygotowywali się przez rok. Uczyli się dialogów, trenowali ruch sceniczny, szyli stroje, budowali scenografię, a nawet zapuszczali włosy, wąsy i brody. A każdą próbę poprzedzali modlitwą. Mieszkańcy Niechobrza i okolicznych miejscowości już po raz trzeci wcielili się w biblijne role między innymi Jezusa, Maryi, Judasza i Poncjusza Piłata. I wystawili niezwykłe misterium męki i zmartwychwstania Pańskiego. Obejrzało je prawie pięć tysięcy osób.
Misterium w Niechobrzu zaczęło się od uroczystego wjazdu Jezusa do Jerozolimy, a kończyło zmartwychwstaniem Pańskim. Między tymi dwiema scenami było wiele teatralnych akcji, w których miejscowi aktorzy dosłownie dwoili się i troili, by oddać charakter swoich postaci sprzed dwóch tysięcy lat.
Ja osobiście gram Józefa z Arymatei, jednego z członków Sanhedrynu, faryzeusza, który jest tym dobrym faryzeuszem w gremium arcykapłańskim. No i mam trochę dziwną rolę do odegrania, bo każdy sprzeciwia się z członków Jezusowi, a ja muszę go bronić.
Ksiądz Paweł, ale też reżyserzy i scenarzysta Tomasz Grzebyk musieli dosłownie postawić wioskę na równe nogi, by w spektakl zaangażować ponad osiemdziesięciu aktorów i do tego jeszcze ponad stu pomocników. Ale też by przygotować epokowe stroje, scenografię, muzykę. W niejednym dużym mieście nie udałoby się to, co udaje się w podrzeszowskiej wiosce Niechobrz.
Nasi aktorzy byli dobierani do ról w taki sposób, żeby trochę odgrywali siebie, żeby charakterologicznie pasowali. Oczywiście my jesteśmy aktorami w tej chwili jednego, w cudzysłowie powiem, przedstawienia, więc nie musimy pokazywać swojego kunsztu w różnych rolach. Ale właśnie to jest ważne i myślę, że najważniejsze jest to, że tworzymy wspólnotę.
Prace nad misterium trwały aż rok, a ostatnie dwa miesiące były prawdziwym maratonem. Kilka osób musiało dla swojej postaci poświęcić dotychczasowy wygląd.
Na co dzień nie noszę brody, jakoś tak nie, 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 nie mam takiego przyzwyczajenia, żeby, żeby nosić zarost, również żona nie, nie za bardzo też przepada za brodą. Natomiast dla roli cała rodzina, że tak powiem, się poświęca, ja, <laughs> że nie golę się.
Kim na co dzień są aktorzy wcielający się w Jezusa, Maryję, Poncjusza Piłata czy Barabasza z Niechobrza? Pracują w firmach branży lotniczej, administracji, finansach, bankach i urzędach. Judasz na przykład studiuje prawo, a Angelika grająca Maryję finanse i rachunkowość. Wszyscy uważają, że biblijne role mają na nich bardzo dobry wpływ.
Ja lubię czasem powiedzieć za dużo, nie, nie potrafię się ugryźć w język i to właśnie może dlatego też Bóg tak chciał i gram tą rolę, żeby pokazać mi właśnie tą moją słabość, to, że, że czasem powinnam coś przemyśleć gdzieś wewnątrz, w środku.
Aktorzy z Niechobrza zdradzają, że w czasie misterium towarzyszą im prawdziwe emocje. Bywa też prawdziwy ból i łzy.
Krzyż naprawdę jest ciężki. Nie jeden mężczyzna, jakby mu tak założyć na ramiona i miał to przenieść, to pod, w połowie drogi albo pod koniec naprawdę by głośno oddychał, bo rzeczywiście to jest surowe drewno. Krzyż musi być wytrzymały, bo musi utrzymać moje ciało.
Mówią, że misterium to dla nich najlepsze rekolekcje na świecie, a największą radością są tłumy, które przychodzą, by wraz z nimi przeżywać mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Zdarza się, że ludzie płaczą, a na pewno odchodzą w milczeniu, bo to nie tylko teatr, nie tylko sztuka.